Cześć, ja na imię mam Tomek i witam Was w Bibliotece Młota Bojowego. W poprzednim odcinku, od którego minęło już sporo czasu, opowiedzieliśmy sobie co nieco o ogrodzie Nurgla i o nim samym. O tym, komu i czemu Nurgle patronuje, jaki jest jego główny cel i jak w przybliżeniu wygląda jego kraina w domenie chaosu. W tym natomiast opowiem wam o tym, jak do tej pory pan Zarazy namieszał w krainach od eremitów aż do teraz. Zapraszam. Zaczniemy od zamierzchłych czasów eremitów, z której pochodzą różne opowieści o panu Zarazy. Wiadomo jednak na pewno, że jak tylko powstały krainy śmiertelników, Nurgle szczególną uwagę zwrócił na Ghyran, krainę życia, ponieważ to tam widział największy potencjał do rozwoju swoich mikroorganizmów i niekończące się źródło bazy do hodowli chorób i robactwa. Nieustająca płodność ziemi i ludzi to wspaniały materiał, który można skorumpować i ukształtować na podobieństwo ogrodu papy Nurgla. Dodatkowo miało tam miejsce wiele bitew pomiędzy wyznawcami Alarielle i Nagasza. A tam, gdzie wojna, tam też rozpacz i ludzie chętniej sięgają po błogosławieństwa Nurgla, jeśli nie dostają wsparcia od swoich bogów. Zdaniem Nurgla, aby Ghyran była idealna, potrzeba tam tylko jego ogrodniczej ręki. Mniej więcej również w tym czasie wierzenia w starych bogów leczenia i bogów zbiorów ulegają deprawacji, a ludzie zwracają się ku podszeptom demonicznych much Nurgla. Wkrótce byt znany jako Ojciec Deszczu, o którym więcej usłyszycie już niedługo, staje się coraz potężniejszy w Ghyran, a jego wyznawcy coraz powszechniejsi. Zaczynają formować się społeczności, z których wyrosną w przyszłości jedne z pierwszych armii śmiertelnych wyznawców Boga Entropii. To właśnie początkiem ery chaosu, kiedy tylko bariera pomiędzy światami zaczęła pękać w odpowiedzi na plugawe rytuały i zepsucie ludzi, demoniczne legiony władcy much wtargnęły do krain śmiertelników. Co gorsza, wypaczeniu uległy również niektóre wrota krain, przez które armie Nurgla w pełnej krasie jeszcze sprawniej przekraczały barierę rzeczywistości. Nurgle pojawiał się wszędzie, jednak to już wcześniej upatrzona Ghyran została dotknięta przez jego plugawe łapska najbardziej. Jego siły rozpoczęły niekończącą się krucjatę ku zdeprawowaniu tej krainy i uczynieniu z niej przedłużenia ogrodu.
Rotigus, zwany Ojcem Deszczu, przyzwał w tym czasie prawdziwy potop. Napadało tyle śmierdzącego, brudnego deszczu, że stałe lądy zapadły się i zmieniły w wyspy, a Rotigus stał się dominującym w regionie bóstwem. To i wiele innych aktów świętokradztwa zapoczątkowało wojnę życia. Sylvaneth walczyli dzielnie i zawzięcie, ale nawet im trudno było mierzyć się z plugawymi siłami Pana Rozkładu. Ofensywa na krainę Jadeitu szła pełną parą. Glotkin, czyli trojaczki Glot, zaatakowały wschodnie brzegi Morza Prawd Żywiołów, a Maggoth Lords, czyli Lordowie Czerwia, jednocześnie zaatakowali regiony Neos, Decrepite i Verdie, żeby obrońcy regionu Ever Spring Swathe nie mogli podjąć wspólnych działań defensywnych. I to w tym czasie powstało też pierwsze Rotbringer Contagium, czyli kontagium piewców zgnilizny, nazywane Blessed Sons, czyli błogosławieni synowie, którzy w pragnieniu dowiedzenia swojej wartości najeżdżają i zrównują z ziemią kilkanaście twierdz Sylvanethu. W ekstremalnych przypadkach nawet pożerając całą ich populację, kiedy już pokonani żołnierze natury pod wpływem mocy rozkładu zmienili się w zgniłą, roślinną papkę. Również wtedy w Blighted Duchies, czyli księstwach chorób, regionach całkowicie opanowanych przez Nurglitów, założony został zakon muchy. Rycerze tego zakonu dawno już oddali się w ręce Nurgla, a szczególnie czczą istotę, którą nazywają Panią Cankerwall i w jej imieniu wyruszają na krucjaty, by szerzyć choroby i żałość w krainie Jadeitu. Jeden z dowódców zakonu swego czasu porwał się na wielką misję i chciał podbić całe Shish, prowadząc armię złożone z demonów i śmiertelników. Volgus, bo tak miał na imię ten dowódca, pokonał wiele plemion krainy śmierci, ostatecznie jednak poniósł porażkę i stracono go przed obliczem samego Nagasza. Niemniej zakon muchy przetrwał i dalej działa, będąc inspiracją dla wielu innych Rotbringersów do zakładania własnych, paskudnych zakonów. Era chaosu to również czas, kiedy Horticulous Slimax w wielkim rytuale skalania zmienił całe Morze Hind w gęstą, galaretowatą masę. Jego armia w asyście licznych bestii Nurgla zdobyła najpierw kontynent zwany Iridia, a następnie podbiła sąsiadujący z nią kontynent Kurnothil, dom boga łowów, Kurnotha. Ponieważ Kurnoth, podobnie jak Alarielle, jest bóstwem cyklicznym, a Slimax napadł na niego w czasie zimy, Kurnoth, będąc w swoim zimowym aspekcie, nie dał rady napastnikom i został zgładzony na końcu bitwy łez, jak nazwane zostało to starcie.
W efekcie tego zwycięstwa Horticulous czerpał z żalu wszystkich mieszkańców kontynentu tak wielką moc, że zdołał splugawić trzy jeziora na kontynencie Iridia i uczynił z nich portal bezpośrednio do ogrodu Nurgla. Przez portal przeprowadzono całe hordy demonów i zaledwie po kilku dniach zamieniły one cały kontynent w bastion Nurgla i przechrzciły go na krainę o nazwie Invidia. Kiedy już Ghyran prawie cała znajduje się w obślizgłym uścisku Pana Plag, w ręce Nurglitów wpada jeszcze święte drzewo i miejsce mocy Alarielle, dąb minionych wieków, a otaczające go magiczne jezioro zmieniło się w brudne bajoro znane jako Rotwater Blight. Nawet dzikie garganty zaniepokojone obrotem spraw opuściły swoje tereny i pozostawiły swojego protoplastę, boską bestię Behemata, śpiącego i całkowicie niebronionego. Coraz więcej terenów Ghyran przypominało już ogród Nurgla i coraz więcej ludzi decydowało się na przyjęcie jego darów. Doprowadziło to do tego, że pogrążona w smutku Alarielle, znajdująca się w swoim zimowym aspekcie, wycofała się do subkrainy o nazwie Ethelwyrd. Tam ukryła się, popadając w stagnację i rozpacz. Nastał czas wielkiego smutku i niepewności dla Sylwanethów. Także dla całej krainy. Po tym, jak końca dobiegła bitwa płonących niebios i Sigmar wycofał się do Azyru, zatrzaskując za sobą bramę, po tym, jak Alarielle zamknęła się w sobie i nadzieja dla krain, w tym dla Ghyran, zgasła, Maggotkini poczuli się już zwycięzcami i zaczęli traktować całą Ghyran jak swoją własność. Jak wiemy, era chaosu trwała kilka długich stuleci. Jednak ostatecznie dobiegła końca. A stało się to, kiedy w huku gromu na ziemię zstąpili oni, cali na złoto, Stormcast Eternals. Choć akurat do Ghyran zostaje przysłany zakon Hallowed Knights, cały w srebrze, a na jego czele Lord Celestant, Gardus Steelsoul. Nurglici w pierwszej kolejności ulegają elementowi zaskoczenia i siły Sigmara zakładają przyczółek w Ghyran. Dodatkowo furię Nurgla budzi fakt, że Gardus nie uległ deprawacji, pomimo iż został czasowo uwięziony w jego ogrodzie, a co więcej, wyrąbał sobie drogę powrotną do wyjścia. Od tej pory Maggotkini szczególnie nienawidzić będą wszystkich przedstawicieli tego zakonu.
Wkrótce po wkroczeniu do krainy życia Hallowed Knightsom udaje się zlokalizować Ethelweird, gdzie ukrywa się królowa Sylwanethów i chcą audiencji u Alarielle, by poinformować ją o kontrze Sigmara oraz by przekonać ją do przyłączenia się do walki. Niestety ich śladem podążają siły Nurgla i dostają się do sanktuarium Alarielle. Jak tylko Ethelweird zostaje splugawione, Alarielle pogrąża się w jeszcze większej rozpaczy, która sprawia, że jej postać usycha i zmienia się w nasiono duszy. Stormkaści i Sylvaneth starają się desperacko ratować nasiono, ale Torglug, czempion Nurgla, depcze im po piętach, ponieważ zdaniem Nurgla nikt nie byłby wspanialszym orędownikiem zarazy niż skorumpowana i zepsuta jego mocą bogini Alarielle. I to właśnie pragnie uczynić Torglug, zrobić z Alarielle narzędzie w rękach swojego władcy. Ostatecznie jednak Torglug zostaje pokonany przez Celestanta Prima. Ma też wtedy miejsce wydarzenie bardzo, bardzo niezwykłe. Otóż dusza Torgluga, w której Sigmar dojrzał promyk prawości, zostaje wysłana do Azyru i tam poddana procesowi przekucia. Były czempion plagi powraca więc jako Tornus odkupiony, a wściekły ryk porażki Nurgla wstrząsa całym ogrodem w domenie chaosu. Odrodzonej w swoim wojennym aspekcie Alarielle ostatecznie udaje się odbić z łap Nurgla wrota Genesis i zabija trojaczki Glottkin. W podobnym czasie Tornus zabija Lorda Czerwia, Bloba Rotspawnda, podczas próby obudzenia śpiącego Behemata, ojca wszystkich gargantów. Jednak po tej potyczce jedna jedyna mucha dała radę uciec z ciała Bloba, co niefortunnie Tornus przeoczył. Gdyby mało działo się rzeczy, które są nie w smak panu rozkładu, to w całym Ghyran zaczynają pojawiać się nowe miasta sił porządku. Niemniej dalej ogromna część Ghyran pozostaje w rękach Nurgla. Władca much, który pogrążył się we wściekłości po serii porażek w Ghyran, dochodzi do siebie dzięki myśli, że fakt, iż tak się skupił na krainie życia, sprawił, że zapomniał o pozostałych krainach śmiertelników, w których jego dary też należą się biednym i zrozpaczonym ludziom. Tam, gdzie jedne drzwi się zamykają, otwierają się inne. Pokrzepiony taką myślą, zlecił Horticulusowi przemierzenie wszystkich krain i ogłoszenie tamtejszym wyznawcom Nurgla słowa, iż nadszedł czas, aby atakować bastiony cywilizacji i siać ogród. Tak rozpoczął się siódmy wielki zasiew. Czas potężnej agresji Nurglitów i masowych działań wojennych we wszystkich ośmiu krainach.
Wielka podróż Slimaxa zakończyła się zasadzką Stormcastów, w którą wpadł i z której ostatecznie udało mu się szczęśliwie uciec. W trakcie tego starcia miał jednak nieprzyjemność poznać Neve Blacktalon, która zostawiła mu pamiątkę w postaci blizny po ich pojedynku. Kolejne wielkie wydarzenie w historii krain, czyli Necroquake, nie ominęło sił Nurgla. Rotigus, który chciał powstrzymać działania Nagasza, lecz razem ze swoimi demonami został pokonany przez siły wielkiego nekromanty jeszcze zanim przekroczył bramy Nagashizar, po swojej porażce mógł jedynie obserwować z domeny chaosu, jak nieumarli wstają z grobów i zagrażają życiu, całemu życiu, nawet temu, które rozprzestrzenia Nurgle. Maggotkin są w tym czasie zmuszeni walczyć z siłami śmierci, żeby nie zabrakło żywych, mogących przyjmować dary pana rozkładu. Następny istotny moment w dziejach krain śmiertelników to ten opisany podczas kampanii Broken Realms. Kiedy w tym czasie Invidie najechały siły Manfreda von Carsteina, którego na ziemię demonów wysłał ze specjalną misją Nagash, dzieciom Nurgla ostatecznie udało się odeprzeć umarłych. Całej sytuacji ironicznej pikanterii dodawał fakt, że wojska Sylwanethów też przyczyniły się do odparcia ataku Manfreda. Nurgle w ramach, w cudzysłowie, podziękowania za pomoc uwolnił kilku długo przetrzymywanych jeńców Sylwanethów, jednak wypuścił ich tak schorowanych i z tak złamanym duchem, że ich obecność i powrót sprawiły Sylwanethom więcej bólu niż ich wcześniejszy brak. Aktualnie, w czasach Kragnosa, w erze bestii, wielkie hordy zielonoskórych, ogorów i gargantów pod sztandarem końca imperiów niszczą wszystko, nieważne jakie wojska czy nacje staną im na drodze. Czy to wolne miasta, czy elfie pałace, czy twierdze chaosytów, wszystkie imperia mają upaść. Wiele bastionów Nurgla zostało zniszczonych. Ledwie wytrzymali najazdy umarłych, a już muszą walczyć z hordami zielonoskórych. Mimo to Nurgle jest zadowolony, ponieważ z każdej walki groty, orruki, ogory i garganty wnoszą zarażonych chorobami żołnierzy i choroby Nurgla obierają setki nowych kierunków rozprzestrzeniania się. Dodatkowo niektórzy szamani Kruleboyzów pertraktują z czarownikami Nurgla, aby ci zarazili jakimiś paskudztwami ich pomocników, groty, by mogły one udać się przodem i chorobami osłabić twierdze, które wielkie Ła ma zamiar najechać.
Dzięki takiemu biegowi spraw choroby rozprzestrzeniają się szybciej niż mogliby to zrobić nurglici w pojedynkę. To pokazuje, jak dobrze akolici Pana Rozkładu potrafią dostosowywać swoje działania do zmieniających się warunków. Zdaje się jednak, że sprzyja im również szczęście i ich twierdze stają się aktualnie jeszcze trudniejsze do zdobycia dla sił ładu. Dlaczego? Otóż Maggotkin od zawsze budują swoje twierdze tam, gdzie plagi zebrały największe żniwa. Jednak odkąd Be'lakor stworzył swoje przeklęte ciemne chmury, obronność tych twierdz znacznie wzrosła. Wynika to z tego, że klątwa niebios, którą stworzył Mroczny Książę, zdaje się być przyciągana do miejsc, gdzie wybuchały magiczne epidemie i gdzie plagi czyniły największe spustoszenie. Co za tym idzie, Stormcaści muszą być szczególnie ostrożni, atakując siedliszcza papy Nurgla, ponieważ jeśli poniosą tam śmierć, mogą już nie wrócić. Najnowsze rozkazy Nurgla mówią, że jego wojska mają skupiać swoje wysiłki na młodych osadach Sigmarytów. Kluczowe może okazać się tutaj kalanie plugawą magią linii przepływu mocy, na których te nowe miasta są budowane. Ostatecznym efektem tych operacji ma być wywołanie w ludziach swoimi działaniami tak powszechnego i dojmującego poczucia beznadziei, by móc wykorzystać tą moc cierpienia i przenieść ogród z domeny chaosu do rzeczywistości. Wygląda na to, że nasze wojska ładu mają się czego obawiać. Pan Zarazy nie siedzi bezczynnie przy swoim kotle. Nie czeka, aż nadarzy się okazja. Jest niebezpiecznie aktywny i może czaić się w każdym zakątku krain. Nie można przecież uciec przed muchami czy bakteriami. Wygląda na to, że to dowódcy Krucjat Świtu będą mieli z nurglitami ciężkie przeprawy. W związku z tym w głowie mam kilka pomysłów zarówno na kampanię do R P G, jak i na narracyjne bitwy na stole. Jeden z ciekawszych wątków, który przykuł moją uwagę, to zakon muchy i jeden z jego mistrzów, Volgus. Może ktoś z nurglitów będzie chciał przywrócić do życia tego wielkiego wojownika. Na polecenie samej pani Cankerwall wyruszy krucjata celem zdobycia ciała Volgusa i dostarczenia go do księstw choroby, a wojska waszych przeciwników będą chciały powstrzymać wasze armie przed zdobyciem tego ciała. Można wtedy rozegrać kilka naprawdę fajnych narracyjnych bitew.
Co można zaproponować na mniejszą skalę dla graczy R P G? Może gdzieś w Hammerhall na Czarnym Rynku pojawiły się pogłoski, że paskudna relikwia, palec Volgusa, jest aktualnie w mieście i bohaterowie graczy będą musieli odzyskać i zniszczyć plugawy artefakt. Może być też tak, że samo przenoszenie tego przedmiotu będzie wywierało na nich śmiercionośny efekt i wszyscy zachorują. Wtedy w trakcie kolejnej przygody będą musieli znaleźć lekarstwo na toczącą ich chorobę. To tylko pomysły i jestem pewien, że albo wpadniecie na własne, zupełnie inne, albo zbudujecie coś nowego i ciekawego na bazie tych, które zaproponowałem. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się słuchało i coś z tego, co opowiadałem, zostanie z wami i pozwoli na zbudowanie fajnego tła dla waszych armii. Jeśli chcecie usłyszeć więcej materiałów, to pod filmem zostawcie lajka, a w komentarzu napiszcie, czy na stole prowadzicie do zwycięstwa armię Nurgla, czy zupełnie inne wojska. Gorąco zachęcam też do zasubskrybowania kanału, jeśli chcecie więcej Age of Sigmarowych treści. Tymczasem trzymajcie się ciepło i zapraszam ponownie do mojej biblioteki.